W chwili, gdy Mary Lennox została wysłana do Misselthwaite Manor dla zamieszkania tam przy wuju, twierdzono ogólnie, że było to najniesympatyczniejsze dziecko, jakie kiedykolwiek widziano. Ojciec jej był na stanowisku rządowym, wiecznie zapracowany i sam chory. Matka zaś, słynna piękność, dbająca jedynie o siebie, lubiąca zabawy, zebrania i otaczająca się młodym, wesołym towarzystwem. Kiedy zatem Mary była chorowitym, nieznośnym, brzydkim niemowlęciem, usuwano ją matce z drogi. A gdy stała się chorowitym, nieznośnym, zaczynającym chodzić dzieckiem, usuwano ją również sprzed oczu matki. Mary nie pamiętała, by z bliska widziała kogokolwiek innego prócz ciemnych twarzy swojej ajach i reszty służby hinduskiej. A ponieważ jej byli posłuszni we wszystkim ze względu na to, że wrzaskami swoimi mogła w razie oporu rozgniewać panią, przeto Mary w 6. roku życia była najwięcej despotycznym i samolubnym zwierzątkiem, jakie kiedykolwiek żyło na kuli ziemskiej. Pewnego rozpaczliwie upalnego rana, gdy miała około 9 lat, zbudziła się w bardzo złym humorze. Owego ranka było coś tajemniczego w powietrzu. Nic nie było wykonane w zwykłym porządku, a kilku hinduskich sług brakowało. Ci zaś, których Mary widziała, skradali się lub uciekali z twarzami przerażonymi. Lecz nikt nie chciał jej nic powiedzieć, a jej aja nie przychodziła. Nastąpiły potem rzeczy okropne i tajemniczość poranka tego wytłumaczona została małej Mary. Oto cholera wybuchnęła w najgroźniejszej swej formie i ludzie padali jak muchy. Paniczny strach opanował wszystkich, a ludzie marli jeden po drugim. W zamęcie i przerażeniu następnego dnia, zapomniana przez wszystkich Mary ukryła się w dziecinnym pokoju. Nikt o niej nie pomyślał. Nikt jej nie pragnął. A tymczasem wydarzały się dziwne, a straszne rzeczy, o których nie wiedziała nic zgoła. Mary na przemian płakała lub spała. Po przebudzeniu Mary leżała, patrząc w sufit. W domu była zupełna cisza. Nie znała ona ciszy takiej nigdy przedtem. Ciekawa też była, kto będzie się nią opiekował po śmierci jej ajach. Nie płakała ona zupełnie z powodu śmierci swojej niani. Nie było to dziecko tkliwe i nie dbało nigdy o nikogo. Hałasy, bieganina, jęk i lament z powodu cholery straszyły ją jedynie, a teraz była zła, bo nikt zdawał się nie pamiętać o jej istnieniu. Zanadto wszyscy byli przerażeni, by myśleć o dziecku, którego nikt nie lubił.
Kiedy cholera wybuchła, każdy myślał tylko o sobie. Ale teraz, gdy wszystko już minęło, przyjdzie ktoś zapewnie, by zobaczyć, co się dzieje z Mary. Lecz nikt się nie zjawiał. A podczas gdy dziewczynka leżała, wyczekując, dom cały zdawał się zapadać w coraz głębszą ciszę. Jakże jest cicho i spokojnie, rzekła do siebie. W tymże samym momencie usłyszała kroki w ogrodzie, następnie na werandzie. Nikt nie wyszedł na powitanie, nikt nie przemówił. Zdawano się tylko otwierać drzwi, jedne po drugich, i zaglądać do pokoi. Cóż za spustoszenie, usłyszała Mary. Ta śliczna, urocza kobieta. Sądzę, że i dziecko, bo słyszałem, że miała córeczkę, choć nikt jej nigdy nie widział. Mary stała pośrodku swego pokoju, gdy w kilka minut później drzwi się otwarły. Wyglądała na brzydką, niesforną dziewczynkę, a drżała przy tym z głodu i oburzenia, że o niej tak niegodziwie zapomniano. Pierwszy, który wszedł, był to starszy oficer, którego Mary widziała niegdyś rozmawiającego z ojcem. Wyglądał na zmęczonego i wzruszonego, ale gdy spostrzegł Mary, przeraził się, że literalnie skoczył wstecz. Barneyu! Wykrzyknął. Tutaj jest dziecko. Dziecko zupełnie same, w takim miejscu. Na miłość boską, kto ona? Jestem Mary Lennox, rzekła dziewczynka, prostując się sztywno. Pomyślała sobie, że ten pan jest bardzo niegrzeczny, nazywając dom jej ojca takim miejscem. Zasnęłam, gdy wszyscy chorowali na cholerę i teraz właśnie się obudziłam. Czemu nikt do mnie nie przychodzi? To jest to dziecko, którego nikt nigdy nie widział, zawołał oficer, zwracając się do swoich towarzyszy. Zapomnieli o niej wszyscy. Dlaczego o mnie zapomnieli? Zapytała Mary, tupiąc nogami. Czemuż nikt nie przychodzi? Młody człowiek, którego nazywano Barney, spojrzał na nią z ogromnym smutkiem. Mary zdawało się nawet, że mu powieki zadrgały, jakby od łez. Biedne maleństwo, rzekł. Nikt się nie ostał. Nikt przyjść nie może. I w ten oto dziwny i nieoczekiwany sposób Mary dowiedziała się, że nie ma już ani ojca, ani matki, że umarli oboje i że ich w nocy pochowano, a nieliczni słudzy, którzy uniknęli śmierci, opuszczali dom jak mogli najszybciej, zapominając o istnieniu panienki. Oto przyczyna tej głuchej ciszy otaczającej Mary. Wiedziała o tym, że nie pozostanie w domu pastora, gdzie ją na razie umieszczono. Nie życzyła sobie tam pozostać. Pastor był biedny, miał 5 dzieci, wszystkie prawie w równym wieku, sukienki ich były brudne, a dzieciaki kłóciły się ciągle i wydzierały sobie zabawki. Mary nienawidziła brudnego domu pastora i taka nieznośna była dla wszystkich, że po 2 dniach żadne z dzieci nie chciało się z nią bawić. Drugiego dnia nadali jej przezwisko, które wprawiło ją w furię.
Pierwszy pomyślał o tym Bazyli. Był to mały chłopczyk o blado-niebieskich oczach i zadartym nosie i Mary ścierpieć go nie mogła. Czemu nie ustawisz kupki kamieni, niby że to są skały, rzekł do niej. O tutaj, w środku. I pochylił się, by wskazać miejsce. Idź precz! Nie cierpię chłopców! Idź precz! Wołała Mary. Przez chwilę Bazyli był zły, a potem zaczął się droczyć. Droczył się zawsze z siostrami. Zaczął koło niej tańczyć i podskakiwać, śmiał się i śpiewał. Panna Mary, kapryśnico, odwróć zagniewane lico, czy w ogródku rosną kwiatki, mjaki, fiołki i bławatki. W końcu tego tygodnia pojedziesz do domu, rzekł do niej Bazyli, a my się strasznie z tego cieszymy. Ja się też cieszę strasznie, odparła Mary. Gdzie jest ten dom? Ona nie wie, co to znaczy dom, rzekł Bazyli. To znaczy oczywiście Anglia. Nasza babunia tam mieszka, a nasza siostra Mousel pojechała do niej w zeszłym roku. Ale ty nie masz babuni. Ty pojedziesz do wuja, który się nazywa pan Archibald Craven. Nic o nim nie wiem, sapała Mary. Wiem, że nic nie wiesz, odparł Bazyli. Otóż twój wuj mieszka w ogromnym, rozległym, opuszczonym domu na wsi i nikt u niego nie bywa. Taki jest niemiły, że nikogo by nie przyjął. A gdyby chciał przyjąć, to by znów nikt do niego nie przyjechał. Jest w dodatku garbaty i okropny. Nic ci nie wierzę, rzekła Mary, odwróciła się tyłem, zatkała uszy palcami, bo nie chciała już nic słyszeć. Długo jednakże myślała później o wszystkim, co słyszała. A gdyby pani Crawford powiedziała jej tegoż wieczora, że za kilka dni pojedzie do Anglii, do wuja pana Archibalda Craven mieszkającego w Misselthwaite Manor, Mary wydawała się tak kamiennie i uparcie obojętną, że nie wiedziano, co o niej myśleć. Długą podróż do Anglii Mary odbyła pod opieką żony pewnego oficera, która dzieci swoje odwoziła do szkół. Była ona bardzo zajęta własnymi dziećmi, to też była bardzo rada, gdy w Londynie mogła oddać Mary jej mości, którą Archibald Craven przysłał po siostrzenicy. Jej mość była gospodynią w Misselthwaite Manor i nazywała się pani Meldock. Była to kobieta tęga, o bardzo czerwonych policzkach i ostrych czarnych oczach. Mary nie poczuła do niej sympatii, ale ponieważ nigdy do nikogo nie czuła sympatii, przeto nie było w tym nic dziwnego. Mary wtuliła się w kąt wagonu z miną kwaśną i złą. Opowiem ci cośkolwiek o miejscu, do którego jedziesz, rzekła pani Meldock. Czy wiesz cośkolwiek o swoim wuju? Nie, odparła Mary. Nie słyszałaś nigdy, by rodzice o nim mówili? Nie, odrzekła Mary i zadrżała. Zadrżała, przypomniawszy sobie, że ojciec i matka nigdy o niczym z nią nie mówili.
Mruczała pani Meldock, patrząc na jej zamkniętą w sobie złą twarzyczkę. Sądzę, że jednak trzeba cię przygotować. Jedziesz do miejsca bardzo dziwnego. W każdym razie jest to ogromny dom, lecz ponury, a pan Craven dumny jest z niego na swój sposób. I to jest dziwne. Dom ten ma już 600 lat i stoi na końcu rozległego wrzosowiska. Ma on blisko ponad 100 pokoi, chociaż większość z nich jest zamknięta na klucz. I od lat całych są tam obrazy i stare, piękne meble i różne rzeczy. Wokoło jest park ogromny, ogrody i drzewa ze starymi, dostającymi gałęźmi. Odpoczęła, zaczerpnęła oddechu i to już wszystko. Zakończyła nagle. Mary mimowoli poczuła się przysłuchiwać. Wszystko, co słyszała, było tak odmienne od tego, co było w Indiach, że każda nowość miała dla niej urok. Lecz nie chciała dać po sobie poznać, że cokolwiek ją zajmuje. No i cóż, rzekła pani Meldock, co panienka o tym myśli? Nic, odparła. Nie znam się na takich domach. Dlaczego panienkę zatrzymują w Misselthwaite Manor? To nie mam pojęcia. Może to najłatwiejszy sposób opiekuństwa. Że on się nie będzie o panienkę troszczył, to więcej niż pewne. On się nigdy o nikogo nie troszczy. Zatrzymała się i w pewnym momencie sobie przypomniała. On ma krzywe plecy, rzekła. Dlatego jest taki zły. Jako młody człowiek był zgryźliwy i mimo swej fortuny nic dobrego nie zaznał, dopóki się nie ożenił. Ona było to słodkie, śliczne stworzenie, a on byłby dla niej na kraniec świata poszedł po źdźbło trawy, gdyby tylko tego zapragnęła. Nikt nie przypuszczał, że go zaślubi, a jednak zaślubiła. Ludzie mówili, że to zrobiła dla pieniędzy, ale to nieprawda. Nieprawda, dodała z przeświadczeniem. Gdy umarła, Mary mimowoli poruszyła się. A, więc umarła! Wykrzyknęła niewiele myśląc i naraz zrobiło jej się żal pana Archibalda Cravena. Tak, umarła, powiedziała pani Meldock. I odtąd zdziwaczał jeszcze więcej. Nie dba już o nikogo. Ludzi widzieć wcale nie chce. Po największej części roku wyjeżdża, a gdy jest w domu, to zamyka się w skrzydle zachodnim i tylko Pitchera dopuszcza do siebie. Pitcher to jest stary dziad, ale opiekował się nim niegdyś, gdy był dzieckiem i zna dobrze jego usposobienie. Było to wszystko dziwne, jak w bajce. I Mary wcale wesoło nie usposobiło. Dom o 100 pokojach, wszystkich prawie zamkniętych i zaryglowanych. Dom na krańcu wrzosowiska. I ten człowiek, garbaty, który także zamykał się na 10 spustów. Mary patrzyła oknem z zaciśniętymi wargami i zdawało jej się całkiem naturalne, że w tej chwili począł deszcz siec ukośnymi strugami i bić o szyby wagonu.
Niech się panienka nie spodziewa ujrzeć pana, daję głowę, że go panienka nie zobaczy, rzekła pani Meldock. I nie trzeba się spodziewać, że tam ktokolwiek będzie z panienką rozmawiał. Trzeba będzie się samej bawić i myśleć o sobie. Powiedzą panience, do których pokoi wolno jej wchodzić, a od których należy trzymać się z daleka. Ogrodów tam pod dostatkiem, ale nie trzeba kręcić się po domu i nosa wszędzie wtykać. Pan Craven nie życzy sobie nic takiego. Wcale nie pragnę wtykać wszędzie nosa, odparła nasza mała Mary i nagle zrobiło jej się żal pana Archibalda. Ale teraz przestała go żałować, a myślała natomiast, że był taki niedobry, że zasłużył na wszystko, co go spotkało. Mary wstała i usiłowała otworzyć oczy, podczas gdy pani Meldock zbierała pakunki. Była to jakaś mała stacyjka i nikt inny nie wysiadł oprócz nich. Powóz stał istotnie przed zjazdem stacji. Mary spostrzegła, że powóz jest wykwintny i że wykwintny służący pomógł jej wsiąść do niego. Gdy służący drzwiczki zatrzasnął i usiadł obok stangreta na koźle, dziewczynka usadowiła się w wygodnym, miękkim kąciku, lecz senność całkiem jej odeszła. Nie było to dziecko lękliwe i nie można powiedzieć, by była wystraszona, lecz czuła, że jednak Bóg wie, co się może zdarzyć w domu, w którym jest 100 zamkniętych pokoi. W domu stojącym na krańcu wrzosowiska. Co to jest wrzosowisko? Spytała nagle panią Meldock. Patrz wciąż w oknem, to za 10 minut sama zobaczysz. Mary nie zadawała już więcej pytań. Wpatrzona uparcie w okno. W końcu konie zwolniły biegu, jak gdyby wjeżdżały na wzgórek i zdawało się, że nie ma już ani żywopłotów, ani drzew. W istocie Mary nie mogła nic dostrzec oprócz nieprzeniknionej ciemności po obu stronach. Pochyliła się naprzód i przytuliła twarz do szyby. No! Kiedy powóz podskoczył, pani Meldock powiedziała: teraz to już na pewno jesteśmy na wrzosowisku. Latarnie rzucały trochę światła na nierówną, złą drogę, która była jakby poprzecinana krzakami i czymś nisko rosnącym dookoła. Czymś, co się kończyło gdzieś, gdzieś na krańcu horyzontu. Powstał wiatr, który wydawał dziwne, dzikie, szumiące odgłosy. Czy to morze? Spytała Mary swoją towarzyszkę. Nie, to nie morze, odparła pani Meldock. Ale też nie pola ani góry, tylko całe mile, mile, mile dzikiego pastwiska, gdzie nic nie rośnie prócz wrzosów i gdzie nic nie żyje prócz dzikich koników zwanych pony i owiec. A jednak czuję, żeby to mogło być morze, gdyby była woda, powiedziała Mary. Takie to odgłosy wydaje zupełnie jak morze. To wiatr, który jęczy w zaroślach. Dla mnie to dosyć dzikie i samotne miejsce, choć mnóstwo ludzi je lubi, zwłaszcza gdy wrzosy kwitną.
Wyjechali zeń wreszcie na jaśniejsze miejsce i zatrzymali się przed ogromnie długim, nisko, a nieregularnie zabudowanym domem. Na razie zdawało się Mary, że cały dom jest ciemny. Dopiero gdy wysiadła, dostrzegła słabe światło na jednym piętrze. Ubrany bez zarzutu chudy, stary człowiek stał w pobliżu lokaja, który mu drzwi otwierał. Mają pani wziąć zaraz do pokoju, rzekł głosem zachrypniętym. Pan nie życzy sobie jej widzieć. Pan rano wyjeżdża do Londynu.